Ta nasza nieszczęsna konstytucja już tak została zdeprawowana przez bardzo wiele ośrodków władzy w Polsce, że ona zbliża się do swojego końca. Jest to rząd wykonujący polecenie zupełnie innego ośrodka władzy, czyli przede wszystkim rządu niemieckiego. I polityka niemiecka i narzucenie tej polityki Unii Europejskiej w długim dystansie wyklucza de facto obecność Stanów Zjednoczonych jako siły decydującej o stosunkach w, w Europie.
Jak pan patrzy na to, co dzieje się przed wizytą i te zachowanie Ministerstwa Spraw Zagranicznych, ta wizyta teraz Sikorskiego w, na Florydzie dokładnie, czyli w Stanach Zjednoczonych, to pan patrzy z takim lekkim przerażeniem, że nie potrafimy się dogadać nawet w tak kluczowej sprawie?
Ja mam wrażenie, że fakt, iż nie możemy dogadać się, jak pan to powiedział, w kluczowych sprawach, jest jednak wynikiem bardzo rozbieżnych celów politycznych, jakie reprezentują te dwa ośrodki władzy w Polsce. Mianowicie i stąd wynika oczywiście także olbrzymi brak zaufania wzajemny, co jest oczywiście dla Polski bardzo szkodliwe. Myślę tutaj przede wszystkim o tym, że dyplomacja polska i rząd polski jest postrzegany przez kancelarię prezydenta i są na to dowody, to nie jest postrzeganie emocjonalne, że jest to rząd wykonujący polecenie zupełnie innego ośrodka władzy, czyli przede wszystkim rządu niemieckiego. I polityka niemiecka i narzucenie tej polityki Unii Europejskiej w długim dystansie wyklucza de facto obecność Stanów Zjednoczonych jako siły decydującej o stosunkach w, w Europie. Chodzi przede wszystkim o stosunki z Rosją. I tutaj wojna w Ukrainie bardzo wyraźnie pokazuje i te zmienne, które następują, że Niemcy są zainteresowane w odzyskaniu pozycji, którą Nord Stream jeden i dwa nadawał polityce niemieckiej i trzeba mieć to na względzie. Polski moim zdaniem niestety wybiera de facto opcję proniemiecką w prowadzeniu i lawirowaniu, czyli nieszczerej polityki wobec Stanów Zjednoczonych i z drugiej strony Karol Nawrocki i prezydent, który być może zbyt z kolei łatwowiernie i naiwnie, podobnie jak rząd niegdysiejszy Zjednoczonej Prawicy, widzi w Stanach Zjednoczonych jedynego obrońcy tej rzeczywistości politycznej, jaką chcemy mieć, czyli względnej pozycji do negocjacji w tej globalnej polityce Europy Środkowo-Wschodniej i my jako lider tegoż gremium państw. Jest to być może także nierealna polityka, ale ona jest na pewno bardziej propolska i z kolei wykluczająca działanie na rzecz właśnie wzmocnienia Niemiec i Unii Europejskiej, tej niemieckiej Unii Europejskiej jako siły, która byłaby zdolna do utrzymania pokoju poprzez powrót do de facto negocjacji z Rosją.
Panie profesorze, Polacy też chyba widzą taką pewną dziwną sytuację, bo zadaliśmy takie pytanie w sondażu, to jest dzisiejszy Super Express, polecam państwu um, dokładne przejrzenie, ja tylko zacytuję fragment, a mianowicie zrobiliśmy sondaż i zdaniem pięćdziesiąt pięć procent Polaków to Karol Nawrocki powinien reprezentować rząd w relacjach y, z Trumpem, tak? I, i, a zaledwie dwadzieścia dwa procent Polaków widzi w tej mm, roli premiera Donalda Tuska. To te wyniki jasno wskazują, mówię wyniki sondażu oczywiście, jasno wskazują, jak to Polacy postrzegają te y, relacje, to usytuowanie rządu wobec kogo, jak pan mówił, i kancelarii prezydenta wobec którego mocarstwa, jak się to powinno, jak powinno wyglądać. Ale panie, to tylko kwestia sondażu. Natomiast chciałbym też przypomnieć, panie profesorze, wczorajszą wypowiedź yy, zaraz przed yy, Radą Ministrów Donalda Tuska i prosiłbym też o komentarz.
Przekazałem panu prezydentowi przed jego wyjazdem do Waszyngtonu jeszcze raz potwierdzenie, że rekomendacje rządu przygotowane na wizytę pana prezydenta pozostają w mocy. Minister Sikorski informował, co jest priorytetem z punktu widzenia polskich interesów i na co liczymy.
Panie profesorze, po co Donald Tusk po raz kolejny przypomina yy, i tak jakby stawia do, yy, do baczności yy, Donalda Tuska? Przecież to jest, bo, przepraszam, yy, Karola Nawrockiego, przecież to jest oczywiste.
Tak, no to wydaje się, że jest na potrzeby wewnętrzne, zarówno ta wypowiedź, jak i wypowiedź wicepremiera, ministra spraw zagranicznych Radosława Sikorskiego. To jest taka próba dezawuowania kancelarii prezydenta Polski poprzez stawiania prezydenta jako ucznia, który dopiero ma się uczyć. I widać to już od Rady Gabinetowej, która też z punktu widzenia premiera miała służyć temu, żeby udowadniać opinii publicznej pewną pozycję Greenhorna, w jakiej rzekomo znajduje się Karol Nawrocki i, i jego starania o reprezentowanie Polski. Podobnie oceniam tę instrukcję wysłaną przez dziecko dla rzekomego dziecka. No to jest taka gra wewnętrzna, która oczywiście nie ma większego znaczenia. Większe znaczenie poza oczywiście kwestią utraty po raz kolejny przez rząd wizerunku. No ale to jest wybór premiera Donalda Tuska. Natomiast kancelaria prezydenta niewątpliwie będzie robiła swoje i sądząc po składzie, także składzie doradców, nie mam cienia wątpliwości, że Karol Nawrocki ze swoją energią i swoim no, takim stanowczym głosem będzie oczywiście próbował wracać do tego, co kiedyś za czasów prezydentury Lecha Wałęsy nazywaliśmy falandyzacją, czyli jednak będzie się w pewnym sensie rozpychał na tej polskiej scenie, jeśli chodzi o kompetencje jako między innymi prezydenta.
Ale słowo, panie profesorze, rozpychał i słowo falandyzacja, to y, jesteśmy w, te, w tym wieku, że, że pamiętamy y, czasy prezydentury Wa- Lecha Wałęsy. Moim zdaniem nie do końca przystają, bo rozpychanie się to w ramach konstytucji okej, w porządku, prawda? Tam za czasów Lecha Wałęsy była trochę inna sytuacja y, y, prawna.
Oczywiście w ramach konstytucji, natomiast ona jest tak dzisiaj rozszarpywana w lewo i w prawo, że przy energicznej polityce zagranicznej Kancelarii Prezydenta można oczekiwać, że głos prezydenta Nawrockiego będzie bardzo wyraźny i stawiający rząd w sytuacji, w której straci busolę, to znaczy nie będzie do końca przekonany, że już tylko i wyłącznie on kieruje polską dyplomacją. I ja zresztą mam nadzieję, że tak właśnie będzie. Słowo falandyzacja rzeczywiście przeszła do historii polityki polskiej jako pojęcie negatywne. Natomiast ja myślę sobie, że ta nasza nieszczęsna konstytucja już tak została zdeprawowana przez bardzo wiele ośrodków władzy w Polsce, że ona zbliża się do swojego końca i także ta prezydentura pana Nawrockiego będzie pokazywała, że czas najwyższy, żeby ośrodek prezydencki był konstytucyjnie wzmocniony.
Panie profesorze, tylko przypomnę, że to Karol Nawrocki w swoim zresztą orędziu zapowiedział, że rozpoczną się niedługo prace nad y, zmianą, nad napisaniem nowej konstytucji y, i on chciałby, aby to się dokonało w ciągu tej, może następnej kadencji, jeżeli Polacy tak zdecydują. Natomiast y, chciałbym jeszcze na koniec zapytać, czy pana zdaniem, panie profesorze, strona rządowa nauczy się dla dobra Polski współpracować z kancelarią prezydenta, czy tutaj nigdy nie będzie porozumienia i ten spór, który będzie się odbijał na Polkach i Polakach, będzie trwał jeszcze przez dwa lata no, kadencji tego rządu, jeżeli ten rząd dotrwa do kadencji, do końca kadencji Sejmu?
No właśnie, o ile dotrwa do końca kadencji Sejmu, tak, oczywiście spór będzie istniał, dlatego że on jest fundamentalny w polityce zagranicznej. Jest on fundamentalny, bo tak jak powiedziałem, wyobrażenie o polskiej racji stanu jest totalnie różne. Ośrodek rządowy jest zgodny z polityką niemiecko-unijną, czyli tworzenia coraz bardziej suwerennego ośrodka w tej globalnej polityce, jakim ma być Unia Europejska. I jest to mrzonka oczywiście, bo ani gospodarczo, ani militarnie Unia Europejska bez Stanów Zjednoczonych nie będzie istniała. W związku z tym
Ja tylko, panie profesorze, wejdę w słowo, że prezydent Nawrocki, trzymając się pana języka, rozpycha się też w polityce wewnętrznej. Nie zapominaj.
tak, oczywiście, tak, no między innymi niewątpliwie energia pana prezydenta i jego autorytet, naturalny autorytet, wiąże się z tym pojęciem, które jest częściej, często w użyciu, czyli w polskiej polityce historycznej.
Tak.
I na przykład kwestia reparacji, która jest kompetencją z jednej strony w polityce zewnętrznej, czyli używania nacisku na rząd poprzez zdobywanie coraz większego zaufania w społeczeństwie polskim na temat reparacji, będzie wiązaniem polityki wewnętrznej z polityką zewnętrzną ośrodka prezydenckiego. To wydaje się bardzo widoczne. Te już sondaże, o których pan powiedział, w każdej w gruncie rzeczy sprawie wiążącej ośrodek prezydencki i rząd, z drugiej strony będzie pokazywał, że prezydent ma poparcie społeczne.
Kliknij w jeden z polecanych materiałów, aby odkryć najbardziej interesujące i wartościowe treści przygotowane specjalnie dla Ciebie. Zasubskrybuj kanał i nie przegap najlepszych produkcji. Bądź na bieżąco z tym, co naprawdę ważne.